Witam na moim kanale Mateusz Kostka Rubika. Dzisiaj się nauczymy układać kostki Rubika trzy na trzy. Zapraszam do układania i do pierwszego kroku. Teraz robimy pierwszy krok, ale przed nim musimy się nauczyć jednego algorytmu. Na lewej ręce to wygląda o tak. Góra, prawo, dół, lewo. I jak powtórzysz ten algorytm sześć razy, to kostka wróci do tego samego stanu. Ja miałam ułożoną, więc będzie ułożona, jak ja to zrobię jeszcze pięć razy. Góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo. Wróciło do tego samego stanu, ale to samo trzeba zrobić drugą ręką. Tylko prawo to się robi góra, lewo, nie prawo, dół, prawo. Góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo. Taki sam algorytm jak ten, tylko inną ręką, wraca tak samo do tego samego położenia. No i teraz poćwicz. Pierwszy krok to ma być biały krzyż, tak? Żeby to było tak, że na przykład biały, ale tu na przykład pomarańczowy, nie na przykład, a ma być, bo tu jest środek pomarańczowy, a tu ma być czerwony, bo tu jest środek czerwony i ten klocek ma być biało-czerwony tu, żeby później do następnego kroku było łatwiej, więc zaczynamy. Na przykład to ma być tak, tylko klocek drugą stroną. Jak on jest tak, to robimy góra, lewo, dół, prawo. Teraz on nie jest tu. Robimy dół, prawo. I teraz na początku trzeba dopasować do zielonego, a potem jak on jest już o zielonego, trzeba go po prostu przekręcić. Jakby był tu, to jeden raz, a go trzeba przekręcić. U mnie tak jest, że dwa razy, żeby to wyglądało o tak. Później robimy, ja wybieram pomarańczowy, on jest u mnie tu. Nie robimy środek, bo ucieknie nam zielony, u mnie zielony, więc robimy takimi ruchami, żeby nie złamać naszego, co zrobiliśmy. Teraz, jak mówiłam, trzeba dopasować do środka pomarańczowego, a później raz albo dwa, teraz raz do białego. I teraz to wygląda tak, że tu zielony, biały, pomarańczowy, a tu będzie tak wyglądał cały krzyż. Teraz już mam tak, że już mam zrobione.
Więc dwa razy. I trzeba zrobić, no u mnie tak jest, że, że akurat raz, ale u was może być inaczej. I po prostu jak było wspomniane wcześniej, robicie, dopasowujecie do um, u mnie niebieski i robicie dwa razy albo jeden. Teraz już zrobiliśmy nasz, jak ja mówiłam, krzyż z środkami nie, tych kolorów, którzy tu pasują. Teraz trzeba zrobić narożniki, ale to mają być pasujące. Na przykład tu ma być ten narożnik, bo tu jest um, czerwony, niebieski tu jest i biały, no ma pasować, bo robimy, ja zaczynam od białej strony. Ale na przykład ten klocek jest, e, narożnik jest nie w tym miejscu, a miał być tu i w ogóle nie tą stroną. Więc go zabieramy tym algorytmem, którym ja mówiłam. Mam nadzieję, go już wyuczyliście, więc robimy teraz lewą ręką, bo jest po lewej stronie. Góra, prawo, dół, lewo. Zabraliśmy go. Teraz mamy, teraz przekręcimy tu, żeby było bliżej do tego miejsca. I teraz są dwa sposoby, mogę wam powiedzieć jeden i drugi. Można zrobić dół, dół, góra, góra. Ale też można zrobić tak, że w lewo, później w prawo i tu. Do tego, żeby złapać, bo był tu, więc jest łatwo. I mamy ten narożnik. Ja wolę opcję dół, dół, góra, góra. Więc dopasowujemy tak. Jak on jest, tu był biały z tej strony, to robiliśmy na początku prawą ręką, a teraz robimy lewą i teraz em, przekręcamy tak. Teraz robimy prawą, dół, dół, góra, góra. Mamy. I ostatni narożnik też dół, dół, góra, góra. Ale jeszcze poczekajcie, bo możliwe, że będzie o taki sposób, że narożnik po prostu jest drugą stroną i chcemy go przekręcić. Ale wiecie, jak to zrobić? Jak on jest na lewej stronie, to zrobimy lewą ręką, góra, lewo, dół, prawo, a jakby tu by byłby biały, to robimy to prawą ręką. Więc góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo. I już mamy zrobiony za sobą drugi krok. Mamy tu już całe linijki i już zrobioną białą ściankę.
Teraz robimy trzeci krok, za nami już dwa kroki. Robimy teraz drugą warstwę. Zrobiliśmy już białą ściankę, pierwszą warstwę. Tu kolory wszystkie pasują. Teraz mamy zrobić klocki. Tu e, ma być e, zielono, na tej stronie zielono, a tu pomarańczowo. Zielono-pomarańczowy klocek ma być tu taką stroną, że tu zielony do swego środka i pomarańczowy tak samo. I tak u każdego. Teraz robimy, ale jak to robimy? To robimy już wspomnianym algorytmem góra, lewo, dół, prawo. Zależy jaką ręką, jak wyjdzie em, kostka. Jak będzie ułożona kostka. Em, po pierwsze, trzeba zrobić, jak na przykład chcemy tu dać ten klocek, trzeba zrobić akurat teraz lewo, prawo, bo trzeba zrobić tak, żeby było dalej od tych kolorów. Ma być daleko od tych kolorów, a nie ma być bliżej do tych kolorów, że tu jest tak. Musimy zrobić w lewo i teraz robimy tak. Góra, prawo, dół, lewo. I teraz idziemy kostką w lewo, nie ruszamy nic, tylko w kostkę bierzemy inaczej. I teraz e, prawą ręką góra, lewo, dół. Nie musimy robić prawo, ale prawo. I widzimy, to wróciło na miejsce i nasz klocek jest w miejscu. Tak, dobry. Teraz robimy um, następny. Tu akurat tak samo jak wtedy. Prawo. Na początku zaczynamy lewą. Góra, prawo, dół, lewo. Kostkę trzymamy tak. Góra, lewo, dół, prawo. Teraz szukamy. Bierzemy do niebieskiego koloru, żeby było tak. Akurat teraz nie możemy zrobić w lewo, bo tu będzie czerwony klocek, a mamy robić tak, żeby było jak można najdalej od tych dwóch środków, od tych dwóch kolorów, żeby nie było blisko, więc teraz robimy w lewo. I teraz zaczynamy prawą ręką. Góra, lewo, dół, prawo. Kostkę teraz trzymamy tak. Inny, nie o tak teraz, a w prawo teraz bierzemy kostkę. Góra, prawo, dół, lewo. Jak widać, zaraz jeszcze dwa klocki nam zostały. Teraz szukamy go, on jest tu, zielono-pomarańczowy. Tą stroną jest zielony, a na górze pomarańczowy, więc robimy zielony, żeby tu pasowało kolor. I jak wiemy, teraz robimy w lewo, żeby był dalej od pomarańczowego i zielonego. I robimy góra, lewo, dół, prawo. Góra, prawo, dół, lewo. Teraz już e, zrobiliśmy naszą kostką e, wszystkie te, ale może być jeden e, wyjątek. Zaraz Wam pokażę. Teraz jak widzimy, ten jest wyjątek, że tu klocek jest drugim bokiem i nie możemy go przekręcić, bo tak nie wolno. Teraz musimy zrobić algorytm, ten bardzo już znany.
Lewą albo bez wyjątku prawą ręką. Ja zrobię prawo. Góra, lewo, dół, prawo. No i teraz em, kostkę bierzemy tak, w prawo przesuwamy dłonie i teraz góra, prawo, dół. Nie musimy robić lewo, ale lewo. Tu jest inny klocek, on wyszedł. Ale jak było już wspomniane wcześniej, trzeba zrobić, oddalać od nich, zrobić góra, lewo, dół, prawo, góra, prawo, dół, lewo. Teraz przechodzimy do czwartego kroku. Trzeba zrobić żółty krzyż. Już zaczynamy trzecią warstwę, bo już dwie mamy zrobione. Tu jak to coś będą dwa wyjątka, więc jak macie tu tylko um, żółto, żółtą kropkę, albo tu jakieś na odwrót, tak? Albo macie tu całą linię żółtą, to będą dwa wyjątka. A zaraz pokażę, ale ja mam tak kostkę, więc zacznijmy od tego. Od tych trzech tak ułożonych klocków, bo a akurat ten jest nieważny. Tak? Jak to zrobić? Trzeba, żeby to akurat było tak. Nie może to być tak, tylko możemy, jak chcemy tu, żeby był czerwony, możemy zrobić tak, żeby, ale to musi być tak, nie może być tak, ani tak. Musi być, że te trzy kwadra-, te trzy klocki muszą być z lewej strony. Ok, i teraz zaczynamy. To musimy przesunąć w lewo, e, przepraszam, w lewo, tak? I teraz musimy zrobić nasz ulubiony algorytm. Góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo. I to z powrotem przesunąć. Widzimy, już mamy zrobiony e, nasz e, plusik. Teraz e, drugi sposób, jak może wyglądać kostka, żeby zrobić e, żółty krzyż. Żeby to zrobić, trzeba tak samo zrobić, tylko nie może e, być e, pionowo. E, to kostka musi być poziomo, żeby się nam udało. Robimy, jak mówiłem, e, tą część, przesuwamy w lewo i teraz robimy jeden tylko raz, a nie wtedy było dwa, a teraz tylko jeden. Góra, lewo, dół, prawo. Widzimy, mamy tu już krzyż plus dwie kostki. Teraz, jak mówiłem, ostatni sposób, żeby zrobić krzyż. Jedna środkowa kropka i czasami tu są klocki, te narożniki, ale nie, mus- nie muszą być. Jak to robimy? Teraz nieważne, czy będzie tak, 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 bo teraz już nie ma tych dwóch klocków albo linii. Więc bez różnicy robimy em, o tak, w lewo jak zawsze. I teraz robimy dwa. Góra, lewo, Dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo. Tak? Jak widzimy, się nam nie ułożyło. A dlaczego? Bo jakby zrobiliśmy jeszcze jeden raz, bo to się robi trzy razy, ten algorytm, żeby ułożyć, to jak widzimy, nam się by zepsuło, bo tu jest em, em, kreska nie poziomo. I teraz tylko przekręcamy to albo w lewo, albo w prawo. I dalej lecimy z jeszcze jednym em, raz algorytmem. Góra, lewo, dół, prawo. Tak. I tu akurat tylko krzyż, bez żółtych innych kloc- klocków. Widzimy, mało, mamy krzyż. Teraz nie robimy e, ściankę e, żółtą, tylko teraz powiem. Trzeba zrobić tak, żeby tu klocki pasowały. Szukamy, żeby dwa pasowały e, klocki, a czasami cztery wszystkie pasują. Bywa tak, że pasują takie dwa, że jak o co chodzi, że pasują, że jak przekręcisz kostkę, to będzie o tak. Więc y, musi tak pasować. U mnie pasuje tu i tu. Więc jeden z pasujących klocków musi być po lewej stronie. Czasami y, pasuje tak, że y, tak pasują dwa. To musi być te dwa klocki po lewej. A jak tak pasują, to musi być chociaż jeden po lewej i dolny musi być. Więc teraz robimy tak. Zobaczcie. Trzy razy prawą ręką. Raz. Góra, lewo, dół, prawo. Góra, lewo, dół, prawo. Góra, lewo, dół, prawo. Trzy razy. Teraz bardzo ważne, żeby nie rozmieszać. Przesuwamy, nic nie przesuwamy, tylko teraz na, musi być u mnie niebieski środek. Nic tu nie robimy i teraz tylko robimy trzy razy lewą ręką. Góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, tak? Tu, tu teraz są dwa klocki, tak? U kogoś już na początku było tak, bo jak jest tak, e, tak dwa klocki, to jest bardzo rzadkie, więc akurat nie wiem, że u mnie na początku to było takie rzadkie te. Ktoś teraz jak więcej ludzi miało taki sposób, że szukali, szukali i znaleźli o tak. Tu pasuje, tak? I teraz, jak mówiłam, to musi być po lewej stronie i znowu prawo zaczynamy. Góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo. Tak. Góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo. Ale e, nie musimy teraz robić lewo. Teraz zaraz będzie następny krok, jak zrobimy całą żółtą ściankę.
Jak widocznie u mnie już tu są zrobione dwa narożniki, ale te dwa nie są zrobione. Więc możemy zrobić albo lewą ręką, albo prawą ręką, bez różnicy. Ale o co chodzi? Że e, trzeba robić cykle. Ja wolę zrobić lewą ręką, więc zobaczcie, o co chodzi. Wy możecie to samo zrobić prawą ręką. Zobaczcie, ale zaraz będzie taki ważny, bo może wam się cała kostka rozmieszać. Góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo. I teraz wszystko już prawie rozmieszane, ale zaraz nic tu nie kręcimy, tylko trzeba tak zrobić. Nie kręcimy teraz prawą ręką, bo tu jest ten klocek, a go przesuwamy, żeby kręcić dalej tak samo. Góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo. Tak? Teraz już ostatni krok, ale jest jeden wyjątek, który mm, nie może się stać, ale on jest, bo u kogoś może być tak, że tylko jeden klocek, a jak jeden klocek, to się nie da zrobić. Tak? Czyli jak widzimy, że mamy tylko jeden klocek, to musimy go przekręcić, bo, bo jednego klocka się nie da. Teraz ostatni krok układania kostki Rubika trzy na trzy. Jest jeden wyjątek, ale ja mam kostkę tak prawie ułożoną, że trzy klocki są w nie tym samym miejscu. Jakby było w dobrych miejscach, to by było ułożone, tak? E, więc robimy. Czasami bywa, że cztery, że tu, tu, akurat u mnie są tu, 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 a bywa, że też ten klocek jest źle ustawiony, na przykład, że tu jest pomarańczowy, a tu czerwony. Więc e, robimy jeden e, algorytm. Robimy algorytm, żeby ułożona ścianka, to nie musi być pomarańczowa, była z przodu e, nas, tak? Robimy dół, lewo, dół, prawo, dół, prawo, dół, lewo. Teraz uważnie y, to zróbcie. Trzeba, żeby y, biały poszedł do białego, góra, czerwony do czerwonego, lewo. Chyba widzimy? Dwa razy. Zaraz powiecie, oj, mi się nie udało. Bywa, że trzeba ten, ten algorytm zrobić jeszcze raz. Akurat u mnie było, że tylko jeden raz, a u, u kogoś może być e, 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 jeszcze, jeszcze raz, tak? Teraz, jak mówiłem, nasz Jedyny wyjątek z tych wszystkich, e, cztery klocka są w nie tych samych miejscach. Jak mówiłam. Tak? Robimy ten sam wspomniany algorytm. Teraz bez różnicy jaka ścianka, bo żadna ze ścianek nie jest ułożona oprócz tych dwóch, tak? Ale musi być jakaś z tych, ani górna, ani dolna nie może być, więc robimy już wspomniany wcześniej algorytm. Dół, lewo, dół, prawo, dół, prawo, dół, lewo. Jak mówiłam, białe do białego, góra, teraz pomarańczowa, nie czerwone, lewo, dwa razy do dołu, tak? I jaka ścianka się ułożyła? U mnie pomarańczowa, tak? Już, em, już na początku ten niewyjątek też była pomarańczowa. I robimy to samo. Lewo i dwa razy dół, dół. Więc gratulacje waszej e, ułożonej kostki, że umiecie ułożyć raczej kostkę. Jak wam się nie udało ułożyć, to e, możecie o, o, jeszcze raz obejrzeć e, ten film. E, prosiłabym zasubskrybować mój kanał, więc do, e, do kolejnej kostki. Teraz robimy... Nie może być e, pioniowo, musi być poziomio, więc...